Pani Urszulo, znajdujemy się w wyjątkowym miejscu na gali Businesswoman Awards. Czy pani się czuje tak na co dzień taką kobietą bizneswoman, przedsiębiorczą kobietą?
Powiem ci, że aż nie wierzę, że tu jestem. <laughs> Zamierzam powiedzieć to wszem i wobec dzisiaj w swoim krótkim przemówieniu, że właśnie bardzo cieszy mnie ta nagroda, ponieważ łączy show z biznesem. Show biznes zazwyczaj był taki traktowany trochę śmiesznie, showbiznes, ale to jest do pogodzenia i ta jedność bardzo mnie e, buduje.
No pani też jest taką kobietą, z jednej strony muzyk, prawda, z jednej strony wokalistka, a z drugiej strony też szefowa tego całego zamieszania, tego całego zespołu. Jak właśnie pogodzić te dwie role?
No właśnie ja nigdy tak tego nie postrzegałam, zawsze byłam taką, no tak, kobietą rzeczywiście, która gdzieś tam łączy, która zawsze chce, żeby było przyjemnie, miło. W sensie unikam konfrontacji, unikam jakichś takich złych sytuacji, ale też muszę trzymać ich gdzieś tam w ryzach, tych facetów, bo to głównie faceci i Ania, która ze mną śpiewa, ale faktycznie jest to, jest to rola, której nie doceniałam do tej pory i dlatego tym bardziej cieszę się, że, że dzisiaj to gdzieś tam jakby się pojawi w tym, w tym moim biznesie. Ten show i biznes, super.
No i to jest naprawdę piękne. A czy pani jak już się właśnie pojawia na przykład na scenie i wszyscy po prostu fani znają na scen, Konik, czy ma pani czasami dość na przykład śpiewania tych utworów, bo przecież od tego czasu powstało tyle innych numerów.
Tak, wszystkich was to interesuje, wiem. I mhm. nawet mnie samą to często zadziwia, że jeszcze, jeszcze nam się nie nudzi, ale każdy koncert jest inny. Każdy koncert jest dla kogoś innego. Różni się to jeszcze tym, że my czujemy się zupełnie inaczej. Każdego dnia jest inaczej, każdego dnia robimy to inaczej. Staramy się trzymać aranżacji oczywiście piosenek, ale jednak mimo wszystko każdy koncert trochę się różni, więc jest niepowtarzalny. A piosenki mam na tyle przyjemne, melo- ja mówię o melodiach i o tekstach, że dobrze się je śpiewa, nie męczą mnie i no i to jest chyba cała moja odpowiedź. <laughs>
No i to jest też magia pani. I też na pewno to, że ma pani ten głos zawsze po prostu w ryzach, w świetnej formie. Ja słyszałem, że pani podobno chodzi często na basen i tak dba po prostu o to swoje ciało, żeby długo pani służyło. Czy to prawda?
Ha, dobra, ja to mogę podtrzymać, bo to jest fajne. Chciałabym chodzić często na basen, mm, ale nie jest to tak często, jakbym chciała. Jednak mimo wszystko.
Czyli co? Czyli raczej geny tutaj, jeżeli chodzi o ten głos, jeżeli chodzi o jego formę, bo jest naprawdę w dobrej kondycji.
Myślę, że to geny przede wszystkim. Przede wszystkim. Taka się urodziłam z taką barwą głosu. Często jest tak, że wchodzę gdzieś, ludzie mnie nie poznają, ale jak się odzywam, to dopiero mówią, oj, coś, ten, ten głos jest nam znany, ale że po barwie można poznać, to, to jest naprawdę, jestem wdzięczna, że jeśli mam taką charakterystyczną barwę, bo to rzad-, zdarza się rzadko i dziękuję za to rodzicom.
No właśnie, to, i to jest piękne, ale też y, dużo osób właśnie mówi, że pani jest taką rockową dziewczyną, rock'n'rollową, a czy właśnie z wiekiem, z dojrzałością już inaczej pani podchodzi do tego tematu, że już ważniejsze właśnie może jest zdrowie albo taki balans?
<laughs> Dzisiaj ze swoją siostrzenicą doszliśmy do wniosku, że oglądamy te same seriale. Jesteśmy na etapie Shameless, więc nie sądzę, że <laughs> nie sądzę, żeby to się zmieniało z wiekiem, uwierz mi. Po prostu jeśli jesteś młody wewnątrz i otwarty na to, co się dzieje, to się nigdy nie zmieni.
Tak.
Może ci przeszkadzać e, ciało twoje, które może gdzieś tam szwankować w jakimś momencie twojego wieku, ale, ale nie głowa.
Mm. I to jest najważniejsze i teraz też bardzo właśnie fajnie pokazują dojrzałe kobiety, że można próbować y, różnych wyzwań, nowych możliwości. Ostatnio Ewa Minge właśnie wystąpiła w Tańcu z Gwiazdami, Basia Buszczynowicz też występuje. Co pani o tym myśli?
To znaczy bardzo, ja bardzo chętnie obejrzę, natomiast nie, nie byłabym tak skłonna, żeby tam wystąpić, ale nie, nie oglądam, ale trzymam kciuki, naprawdę super. Dobrze, że tak, że, że to robią, jeśli im to sprawia przyjemność, to absolutnie jest to dla nich.
Mhm. A właśnie dlaczego? Bo pani ma ten słuch muzyczny, tą taką rytmikę, no pani słyszy bardzo dobrze muzykę, więc właśnie dlaczego nie taniec?
Ja lubię improwizację, wiesz.
O.
Jak ja bym miała <clears throat> przejmować się, żeby trzymać, nie wiem, rama to jest, czy coś tam, <laughs> to mnie rozśmiesza.
Tak, gramy tutaj właśnie.
Jestem raczej hipisem z tych czasów, które, które no nie wymagały takich reguł absolutnie. Wolę tańczyć free. Free.
O. I to jest naprawdę ważne. Już tak na sam koniec, bo wiem, że się pani tutaj właśnie spieszy na przemówienie. Też y, oglądałem różne wywiady z Patrycją Markowską, która zawsze mówiła o pani, że była, y, dla, że pani była jej idolką taką, jeżeli chodzi o tworzenie, jeżeli chodzi o muzykę, jeżeli chodzi o tą charyzmę, energię. Czy pani jak słyszy właśnie te słowa, to się cieszy, czy też na przykład dawała jakieś rady Patty?
Cieszę się bardzo, bo to jest kolejna rockmenka, kolejne pokolenie. Ona wyrosła w końcu po tacie, patrząc, no, na, mając go najbliżej, takiego rock'n'rollowca, że no mój Boże, każdy by sobie życzył takiego taty rock'n'rollowca, jeśli zamierza e, kontynuować jego oczywiście spuściznę i też ten e, taką, takie zachowanie na scenie. Uważam, że Patty jest po prostu zwierzęciem estradowym, ona jest e, nie do zatrzymania i no, myślę, że, że długo będziemy mogli cieszyć się nią na scenie.
No. I to jest naprawdę piękne. To czego pani życzyć teraz w tym czasie takim intensywnym, gdzie są różne gale, różne wydarzenia, koncerty ciągle?
Kochani, ja zawsze życzę jedności, to znaczy takiego porozumienia poza podziałami, takiego duchowego, duchowej jedności przede wszystkim, żebyśmy się rozumieli, żebyśmy chcieli się wysłuchać nawzajem, żebyśmy rozmawiali ze sobą i, i podchodzili do siebie z takim dobrym, pozytywnym nastawieniem, nie ze złym.